Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, ja Szymeq i przed wami kolejny odcinek z ogromnych budowli na moim kanale. I tak jak mówi tytuł, dzisiaj zajmiemy się główną bohaterką dwóch ostatnich części Gwiezdnych Wojen, no i w sumie całej najnowszej trylogii, czyli, no, jedna jeszcze część nie powstała, ale Przebudzenia Mocy i Ostatniego Jedi. No i trochę nad tym siedziałem, więc fajnie by było, jeśli wam się spodoba, żebyście to docenili, udostępnili. Może jakiś kolega jest fanem Gwiezdnych Wojen i warto by było, jakby zobaczył, albo na przykład możecie zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, bo ostatnio słabo filmy lecą i może to coś pomoże. No i fajnie, jakbyśmy tutaj dobili 5000 łapek w górę i wtedy może zajmiemy się kolejną jakąś postacią z Gwiezdnych Wojen, a sporo jeszcze jest do wybudowania. No więc słuchajcie, przed nami REY, no i może zacznijmy sobie od tego, że no, ma prawie 200 wysokości. Chciałem ją zrobić, żeby miała prawdziwy swój rozmiar, to znaczy prawdziwy wysokość, jak ma normalnie aktorka, ale jednak twarz wychodziła mi strasznie słabo, więc musiałem ją powiększyć. No i teraz wyszła naprawdę spoko, więc zacznijmy może od dołu. Tak tutaj wygląda REY. Musimy tak robić tak emocjonalnie to trochę. No, tutaj jak widzicie już powoli dochodzimy, jest pokazane tutaj ten taki plecaczek, który jest z nią też kojarzony, ten pasek taki i zaraz, uwaga, jesteśmy przy twarzy. No i z tego właśnie boku jestem najbardziej zadowolony, dlatego że na początku budowałem bardziej patrząc na przód i popatrzyłem później z boku i mówię, o kurczę, ale ryba wyszła. No ale tak to REY z tej strony po prostu wygląda, jakby była wzięta z filmu prosto do Minecrafta właśnie, no więc myślę, że powinniście to już docenić, ale nie będę tak cały czas mówił o tych łapkach, tylko zobaczymy, jak ona wygląda tutaj z każdej strony. No z przodu trochę myślę poprawiłem, bo to jeszcze robiliśmy na live'ie. Jeśli chcecie na kolejnych live'ach być, to zostawcie tutaj suba, a będziecie zostawiali wtedy, no suba i dzwoneczek, to o kurczę, mrugnęła, ale kontynuując, możecie zostawić suba i dzwoneczek, to wtedy będziecie dostali powiadomienia, a na pewno kolejne też będziemy budować na live'ach. No i jak widzicie, kilka jest mechanizmów w całej tej REY, dzięki której ona trochę jest taka żywsza, trochę ma kilka takich... O, znowu mrugnęła, jak widzicie, czyli normalnie mruga jak człowiek, no prawie jakby się jeszcze poruszała, co nie jest praktycznie możliwe w Minecrafcie. To by po prostu była, no, jak z filmu, nie? No i tak ona tutaj wygląda, tutaj jest ten cały plecak. No całkiem spoko mi się wydaje, że wyszła. Może trochę z tą ręką przesadziłem, bo ta ręka jest trochę taka chudsza. Tutaj tak właśnie trzyma w takiej pozycji. Tutaj ma tą rękę, a tutaj tak przy ciele. Nie wiedziałem do końca, jaką pozę można jej zrobić. No ale wygląda to całkiem nieźle. No i tak jak mówiłem, jest tutaj kilka mechanizmów.
które możemy jakby włączyć, wyłączyć. I pierwszym z nich, może nie jest jakieś to skomplikowane, ale skoro może mrugać, to pewnie możemy zamknąć tutaj też oczy. No i tak oczywiście jest. Możemy kliknąć sobie właśnie, żeby mieć rękę Enderu no, mieć po prostu oko Enderu w ręce, to ona wtedy zamyka oczy, tak jak widzicie. Może teraz, może kiedyś jej dodam jakiś mechanizm, który będzie powodował, że ona może jakoś na przykład używać mocy czy coś, to wtedy na przykład będzie miała właśnie zamknięte oczy, więc myślę, że to całkiem spoko, taka normalna rzecz, normalna, no jak widzicie, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka. No, można się trochę z tym pobawić. Kolejnym mechanizmem, trochę już bardziej skomplikowanym, to pewnie tak jak zauważyliście, miecz jest zamknięty, no więc trzeba oczywiście coś zrobić, żeby po prostu to całe tej ostrze, no, wyszło z tego. Więc uwaga, zaczynamy w takim razie, klikamy na zielone, no i tutaj on się powoli, powoli niestety, chciałem trochę to przyspieszyć, ale niestety tak powoli musi się to robić. Możemy oczywiście do tego dodać jakiś dźwięk, zaraz może spróbujmy przy zamknięciu. Uwaga. Jak widzicie, wszystko dodałem do Minecrafta, nawet odgłosy są, spróbujmy jeszcze raz nawet. Tak jak widzicie, wszystko działa, jest nawet dźwięk, jak się otwiera miecz świetny, więc no, bardzo, bardzo fajne. Możemy jeszcze raz zamknąć. No i wszystko działa płynnie, otwiera się, zamyka, włącza, wyłącza, włącza, wyłącza i tak dalej. <laughs> No więc otwórzmy sobie, bo na potrzeby kolejnej rzeczy oczywiście musimy sobie otworzyć miecz świetlny, żeby był lepszy efekt, więc jest, wszystko działa. I zanim pokażę wam kolejną rzecz, wiem, że się trochę reklamuję na tym odcinku, ale możecie także wbić na mojego Instagrama, bo dawno nie reklamowałem w sumie, więc macie tutaj w prawym górnym rogu linka, albo po prostu szymeq ty razem, wszystko. Więc polecam wam serdecznie, fajne zdjęcia tam się pojawiają, teraz są święta, więc no nieważne. Słuchajcie, oczywiście, kto oglądał ostatniego Jedi'a, nie będę tutaj żadnych spoilerów, to może wiedzieć o jakichś zachwianiach i w ogóle nie wiadomo co. No ale powiedzmy, że na pewno wiele z was jest fanami ciemnej strony mocy, no i pomyślałem, że kurczę, może by tak REY też tam dołączyła czy coś, nie? No więc myślę, że w takim razie tutaj Po prostu ona jednak się zdecydowała i słuchajcie, kiedy klikniemy sobie ten guzik, to pokazuje się prawdziwe oblicze Rey. I jak widzicie, jej ubranie zmienia się na czarne. Tutaj są błędy Minecrafta, że to tak się... To normalnie się ładuje teraz już. I jak widzicie, zmieniła ubranie na czarne i miecz świetlny stał się czerwony. Więc jak widzicie, Rey przeszła na ciemną stronę mocy. No i w sumie przy tej okazji możecie też napisać w komentarzu, za jaką stroną mocy jesteście, którą jakby bardziej jest wam bliska, czy bardziej wolicie właśnie Rey, czy wolicie na przykład Kylo Rena, czy może ze starej sagi coś, cokolwiek. No więc słuchajcie, oczywiście możemy też cofnąć, powiedzmy, że jednak postanowiła się na dobrą stronę mocy przekabacić teraz. Oj, oj, proszę, proszę. Jasna strona mocy już powróciła tutaj, jak widzicie. Już jest wszystko dobrze, niebieski miecz świetlny. No i jak widzicie, Rey już jest Jediem, a nie Sithem. No dobra, więc możemy sobie oczywiście teraz zamknąć ten miecz. No i w sumie nie wiem, czy tutaj coś więcej o tej Rey można jeszcze zrobić. Mogę wam pokazać mechanizm w środku, jak wygląda. Nie jest to zbyt skomplikowane, naprawdę. Jest tego mało, możemy tutaj przejść przez nos. Halo, halo. I to są tak naprawdę, to są rzeczy odpowiedzialne za otwieranie miecza świetlnego. Tutaj są <laughs> command bloki, nie chciało mi się robić to tak specjalnie jakoś, więc zrobiłem po prostu na repeaterach. Zamykanie i otwieranie oczu, a te dwa tutaj rzędy command bloków są odpowiedzialne za przemianę na ciemną stronę mocy i na jasną stronę mocy, więc nic specjalnie skomplikowanego. Musimy tylko się teraz dostać do nosa. Okej, czyli tutaj. Tak, to było w tym miejscu. No właśnie, dostaliśmy się, mrugnęła nam jeszcze na pożegnanie. Możemy jeszcze raz sobie szybko przejść tutaj na ciemną stronę mocy. No i napiszcie oczywiście serio, co byście chcieli w kolejnym odcinku zbudowania. Tak myślę właśnie, czy Kylo Rena by nie zrobić, ale też nie wiem, czy z maską, czy bez maski. Bez maski było wiele trudniej, ale zobaczę jeszcze. No może wtedy jakaś komenda, która zdejmuje tą maskę, no to by było całkiem spoko. Może kogoś tej starej sagi, więc fajnie by było faktycznie, jakbyście napisali w komentarzach, co takiego chcecie, żebym wybudował w kolejnym odcinku. To nie muszą być postacie z Gwiezdnych Wojen. Też dużo z was pisało BB-8, ale BB-8 akurat jest bardzo łatwy do wybudowania. Jak będziecie chcieli, to mogę go wybudować. No więc to zależy już od was. No i zostawiam was z takimi małymi cinematykami na koniec, żebyście zobaczyli, jak dokładnie to wygląda w takich fajnych ujęciach. No więc to było tyle, zapraszam was jeszcze raz na Instagrama, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, jeśli jesteście nowi, łapkę w górę, no i do zobaczenia. Cześć!